Marek! Marek! Mareczek! Mareczek!
Jezus, Jezus, Jezus. Tak, prezes, co się stało?
Jak to się stało? Problem jest, Mareczek.
Problem, prezes? Przecież prezes rozwiązuje wszystkie problemy.
Brawo, Mareczku, status dupy wylizany. Mimo że zgodzę się z tobą, to jednak jest problem. Był to ten Włoch.
Eros Ramazzotti?
Blisko. Fabio Canavarro. Będzie kandydować.
Dopisać go?
Dopisać.
Sporo się ich tu już zebrało.
Każdy chce pracować dla mnie, dla Polski, dla P N Z P N U. Marku, kto tam jest na liście, przypomnij?
Podaję od daty wpływu do sekretariatu. Marek Papszun.
Raków.
Michał Probierz.
O, nasz Guardiola z Dino.
Jerzy Brzęczek.
On już był w repentacji.
Adam Nawałka.
Kawałka.
Nawałka.
Kawałka. Od kawałów jak sypie.
Czesław Michniewicz.
Oj, będzie dużo dzwonił.
Jurgen Klinsmann, Niemiec.
Ta, już widzę, jak będzie śpiewał nasz hymn.
Andrij Szewczenko.
Ukrainiec, to będzie robił za pół ceny.
Andrea Pirlo.
Brzmi jak nazwa wiertła.
No i Fabio Canavarro.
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 No.
Są jeszcze inne zgłoszenia, ale nie wiem, prezesie, czy jest sens je rozpatrywać.
Czytaj i dopisuj.
Apoloniusz Tajner, Jacek Gmoch, Jacek Sasin, Marcin Najman, Tomasz Hajto.
Hajto?
No też złożył C V.
Przecież dzisiaj go zatrudniłem.
Ojej, na jakim stanowisku?
Kierownik do spraw autokarów będzie woził naszą repentację.
Eee, kiedyś grałem na Szalkę. Okej, prezes, są jeszcze inne kandydatury. Dopisywać na koło?
Dopisywać, Mareczku, dopisywać. Dopisywać do koła.
To kiedy kolejne rozmowy, panie prezesie?
Rozmowy. Zobacz to. Ja ci pokażę, jak się wybiera selekcjonerów. O, i zaraz coś nam wyskoczy.
Yy...
Eee...
Najman?
Kurwa, Marek, trzeba powtórzyć, bo przegramy.